Witam serdecznie. Dzisiaj kolejne przekształcenia poznajemy. Mianowicie, mając wykres funkcji f, możemy narysować wykres funkcji y równa się minus f od x. Oznacza to symetrię względem osi x. Dlaczego? Wyobraźcie sobie, że mamy y równego dwa, a chcemy, żeby był równy minus dwa, więc cała, cała część, cały te, ten y stanie się z dwójki stanie się minus dwójką, więc tak naprawdę przeskoczy na drugą stronę osi x. Jeśli chcemy narysować wykres funkcji y równa się f od minus x, czyli chcemy zamienić x na minus x. Powiedzmy x wynosi dwa, a chcemy, żeby był minus dwójką, więc zobaczcie, przeskoczy nam z x równego na plusie, przejdzie na minusie, czyli tak naprawdę będzie symetryczny ten punkt względem osi y. Kiedyś, jak byłam młodsza, byłam uczennicą, zapamiętywałam sobie tak, kochani, że jak mamy minus przy x, to jest symetria względem osi y. Natomiast jak minus jest przy y, minus f od x przy y, to symetria jest względem osi x. Sam temat tak naprawdę <laughs> bardzo łatwy. Celowo pierwszy rysunek, jaki wykonałam sobie, wykres funkcji, zobaczcie, taka trochę parabola z jakimś tam fragmentem stałym. To jest wykres funkcji f. Narysuję wykres funkcji g, czyli minus f od x. Minus f od x oznacza symetrię względem osi x. Celowo mój wykres umieściłam w jednej ćwiartce układów współrzędnych, żeby mi się te dwa rysunki nie nachodziły na siebie. Czyli min-, minus f od x oznacza symetrię względem osi x. Więc teraz mój wykres, hop, robię lusterko, robię symetrię. Pamiętacie symetrię z gimnazjum? Hop, hop. Robię idealne kopiowanie, coś w rodzaju lustra, tak? Na drugą stronę. Tutaj zamalowane. Wezmę sobie jakiś kolor. O. Hop i hop. To jest... O. Mam nadzieję, że teraz nie zamaziałam wszystkiego. Gdzie tak człowiek chce zrobić dobrze, a potem okazuje się, że wychodzi jak zawsze. Tam jest minus f od x. O, okazuje się, że będę musiała tutaj a, pogrubić, tak? A no, tak to jest. O. Czyli minus f od x. Tu jeszcze zaznaczę dokładnie, tu kółeczko jest zamalowane. Tu kółeczko jest zamalowane. Ale symetria, odbicie symetryczne polega na skopiowaniu wykresu idealnie symetrycznego. Pamiętajcie, symetria polega na tym, że gdybym złożyła względem osi x e, tę kartkę, to by mi się te wykresy na siebie nałożyły. Drugi wykres to wykres funkcji h, czyli tak, tu był wykres funkcji g, Wykres funkcji h to jest f od minus x. F od minus x oznacza symetrię względem osi y. Czyli mój wyjściowy wykres kopiuję symetrycznie na drugą stronę. Przenoszę sobie jakieś tam charakterystyczne punkty, które widzę. trzy, trzy. Hop, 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 hop. O, trochę mi się krzywo, ale to tym mazakiem troszkę zatuszuję niedoskonałości. Hop, wezmę jakiś inny. I mamy tutaj wykres funkcji f. Kopiujemy symetrycznie. Tutaj też jest kółeczko zamalowane. Tutaj też jest kółeczko zamalowane. Więc tak naprawdę mamy symetrię. Odpowiednio, gdybym zgięła kartkę względem osi Y, te dwa wykresy nałożyłyby się na siebie. Więc tak naprawdę musimy zapamiętać, że jeśli mając wykres funkcji f, musimy narysować wykres minus f od x, to jest symetria względem osi x. Jeśli mamy narysować wykres funkcji f od minus x, oznacza to symetrię względem osi y. Uwaga, co by było, gdybym chciała naraz zrobić i jedno, i drugie przekształcenie? Czyli raz tutaj, a potem jeszcze tutaj dostałabym wykres w tym miejscu i tak naprawdę wyszłoby na to, że to jest wykres symetryczny względem punktu zero, zero. Pamiętacie z gimnazjum symetrię środkową? No, będzie czas, to sobie przypomnimy. No dobrze. Teraz jakieś kolejne wykresy. O, tutaj już sobie coś tam wymyślałam, jakieś łamańce. Mam tu jakąś łamaną. I teraz tylko muszę się skupić. Mamy narysować wykres f od minus x. Minus jest przy x, czyli robimy symetrię względem osi y. No dobrze, i teraz tak, żeby się nie pomylić, kochani, te pewne fragmenty muszę oddzielnie sobie przekształcać. Czyli powiedzmy ten fragment stały, że tak powiem, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. On aż do piątki biegnie. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Czyli aż dotąd, aż dotąd. Ja tu sobie na razie hop pogrubię. Czyli najpierw ten fragment przenoszę tutaj. Od razu go pogrubię, mam. I teraz ten fragment. Przenoszę charakterystyczne punkty. Hop, hop. I to leci tam do, bez ograniczeń.
I mam wykres funkcji. Tutaj jeszcze zaznaczę dokładnie, że tu kółeczko jest puste. I mamy wykres funkcji f od minus x. Co mogłabym tutaj powiedzieć a propos dziedziny czy zbioru wartości? Jak robimy symetrię względem osi Y, zmienia nam się tutaj, zobaczcie, dziedzina. Było od minus nieskończoności do piątki otwarte, a teraz mamy od minus piątki otwarte do nieskończoności. Zbiór wartości pozostał bez zmian. No dobrze, kolejna, kolejna jakaś łamana. Tym razem mam zrobić wykres funkcji minus f od x. Minus f od x oznacza symetrię względem osi x. Znów będę robiła spokojnie po kolei, powiedzmy najpierw ten mały fragmencik yy, odbiję symetrycznie do góry. On biegnie tutaj do nieskończoności. O, to jest ten fragmencik. Wezmę go od razu kolorem. To jest ten. Teraz ten fragmencik. Tu policzę sobie jednostki. Trzy jednostki. Jeden, dwa, trzy, czyli dotąd. I potem tutaj. Hop. I tak, tutaj teraz przez trzy idzie w ten sposób, a potem tu i kółeczko jest zamalowane. Przekształcając przez symetrię trzeba <laughs> uważać, żeby nam się oryginalny wykres nie pomylił z tym, który w danym momencie przekształcamy. O. Nasz wykres musi być idealnie lustrzanym odbiciem tutaj tego. Oczywiście gdybyśmy złożyli względem osi x, to nam się, by się ładnie te wykresy na siebie nałożyły. Jeśli chodzi o dziedzinę, to robiąc symetrię względem osi y, dziedzina nam się nie zmienia, ale zmienia nam się zbiór wartości. Zobaczcie, tu zbiór wartości tej niebieskiej był od minus nieskończoności do, do pięciu, domknięte. A teraz zbiór wartości, czyli zbiór y jest od minus piątki do nieskończoności. Prawda, że nie trudne? Natomiast no gdzieś pewne rzeczy są do zapamiętania. Mamy. No to kochani, teraz tak. Chciałabym, żebyśmy sobie wspólnie zrobili zadanie z podręcznika, ale ponieważ no nie złapię ostrości, jak będę Wam <laughs> pokazywać to zadanie, to ja już sobie pozwoliłam tutaj przepisać treść, to dalej pójdzie łatwo. Mianowicie mamy wykres funkcji f od x, mamy go narysować, a potem dopiero mamy przekształcić. Dodatkowo musimy podać wzór funkcji g po tym przekształceniu. No dobrze, to kochani, robimy.
Mam narysować funkcję stałą od dwójki otwarte do nieskończoności. Czyli tak, tu jest dwójeczka. Stałą na poziomie trójki i hop. Wartość bezwzględna, pamiętacie, jest to to V takie regularne, które idzie przez przekątne wszystkich krateczek. I to ma być od minus jedynki do dwójki. Czyli od minus jedynki, tutaj jest minus jedynka, do dwójki. Uwaga, nie łączą mi się te wykresy, więc tu wyraźnie robię kółeczko otwarte, a tu wyraźnie kółeczko e, zamalowane. Teraz x plus dwa. E, Jeśli chcecie, mogę zrobić tabelkę x, a tu y równa się x plus dwa. Wezmę sobie minus jedynkę do tabelki, pamiętajcie, graniczne zawsze bierzemy i wezmę sobie minus dwójkę. Minus jeden. Minus jeden plus dwa jest jeden. Minus dwa plus dwa zero. O, czyli tu mi ładnie, idealnie wchodzi. I uwaga, biegniemy. Jest prosta. Tak wygląda wykres funkcji f od x. A teraz zrobię przekształcenie i narysuję wykres funkcji minus f od x. Minus f od x oznacza symetrię względem osi x. Więc co by tu przekształcić? Na pewno hop, dotąd. Kółeczko puste, to jest ten fragmencik. Tu i tu biegnie w nieskończoność. Teraz ten fragmencik z tą prostą. Tu jest na trójce, to tu będzie, o tutaj w ogóle zamalowane kółeczko, tu będzie puste. I hop. Dobra, ponieważ tym mazakiem te kółeczka tak średnio, to ja tutaj zrobię tu kółeczko zamalowane, tu jest kółeczko puste. O. Także niby mazaki fajnie, ale pod względem kółeczek kiepsko. No dobrze, minus f od x, symetria względem osi x. Mam podać wzory. Zobaczcie, nie będę się siłować. Nie będzie to nic, yy, wiecie, wybujałego. Minus przed, przed całym wzorem. Minus przed całym wzorem. Yy, nie zmienia nam się tutaj, te przedziały nam się nie zmieniają w żaden sposób. Zobaczcie, jak ten fragment z wartością bezwzględną był nad, od minus jeden do dwa, tak tu też jest od minus jeden do dwa. Jak stała była od dwójki do nieskończoności, tak jest od dwójki do nieskończoności. Ta prosta też jest na tym przedziale. Te przedziały w ogóle mi się nie zmieniają. Natomiast wzór funkcji minus f od x, więc wszędzie podrzucam minusy przed całą funkcją. Więc zobaczcie, jeśli tu jest x plus dwa, to teraz będę miała minus x minus dwa, tak, przed całym wzorem.
Jeśli tu mam minus, dam o, w ten sposób i tu będzie minus trzy. Przedziały mi się nic nie zmieniły. Jeszcze raz to, słuchajcie, się upewnimy, gdyby coś. O, tutaj dla xów należących od minus jeden do dwóch, dla xów od dwójki w górę. No zobaczcie. Stała na poziomie trójki, zamieniła mi się stałą na poziomie minus trójki, ale cały czas dla tych samych xów. E, tutaj to v odwróciło mi się w drugą stronę, ale cały czas jest na tym samym przedziale. Ta stała, ta funkcja liniowa przyszła w taką, ale cały czas dla tych samych xów. Co ważne, zobaczcie, pozmieniałam wzory na, z minusem, ale tutaj muszę przed całym wzorem, czyli nie jest x plus dwa, więc mam minus x minus dwa. Teraz podpunkt B, zrobimy tylko podpunkt B jeszcze. Tam słuchajcie, a gdzie mam przygotowany wykres? Mam, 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 mam. Mam, bo przygotowałam się. I teraz tak, wzór ten sam. Tym razem mam zrobić g od x równa się f od minus x. I zobaczcie, już tutaj jestem gotowa z wykresem. Teraz muszę zrobić symetrię względem osi y. To znaczy, ten fragment stały musi przejść na drugą stronę. Tutaj ja wezmę kolor, pogrubię, hop, hop. Teraz, e, teraz, teraz to, słuchajcie, ten to V, to V, ten punkcik musi przejść tu. Więc tak, będzie to V tu, ale tylko dotąd, a potem idzie ta moja prosta. Tak, tu trzeba uważać, bo się nachodzi jeden wykres na drugi, żeby nie było, słuchajcie, zamieszania. Trzeba naprawdę skrupulatnie odbić względem osi Y, tak żeby te fragmenty odpowiednio poprzenosić. Co ważne teraz? Teraz, teraz minus muszę stawić konkretnie przy x, nie przy wzorze, nie przed całym wzorem. Konkretnie muszę go stawić przy x. Ja jeszcze będę Wam później pokazywać i porównywać. Natomiast zwróćcie uwagę. Stała na poziomie trójki nadal jest stałą na poziomie trójki. Tyle tylko, że zmienił mi się przedział. Teraz jest ona od minus nieskończoności do minus dwójki. Widzicie to? Jeśli chodzi o wartość bezwzględną, to wartość bezwzględna, czyli to V, to zobaczcie, jak dla mnie jest cały czas w tym samym miejscu, tyle tylko, że od mm, minus dwóch do jedynki jest na V. Ta natomiast prosta, zobaczcie, jest ona od jedynki do nieskończoności. Więc co jest istotne?
Tutaj stawiałam minus przed całym wzorem. Te przedziały pozostawały bez zmian, gdy była symetria względem osi x. Jeśli mamy symetrię względem osi y, będę teraz czuwać. Hop, równa się i teraz tak. E, może od końca zacznę, bo prosto. Stała jest stałą na poziomie trójki cały czas tak samo. Tu nie ma x, więc po prostu nie mam do czego dopisać tego minusa, zobaczcie. Dla x należącego teraz od minus nieskończoności do minus dwa otwarte. Jeśli chodzi o wartość bezwzględną, zobaczcie, to jak stawię minus przy x, to wartość bezwzględna z minus x to to samo co x. Więc tak naprawdę, zobaczcie, dlatego tutaj na, nachodzimy na, te wykresy się nachodzą, po prostu to v, wartość bezwzględna jest jakby w tym samym miejscu, tylko inny obszar nas interesuje. Dla x należącego teraz, zobaczcie, od minus dwa do jeden. Do jeden powinnam domknąć. One tu ładnie nachodzą na siebie. Ale i teraz ta prosta. I ta, zobaczcie, było x plus dwa, to stawiam minus tylko przy x. Dla x należącego i to będzie od jedynki do nieskończoności. Jeśli chodzi o przedziały, to kopiuję tak jak tutaj. Więc stąd tutaj domknięte zrobiłam przy jedynce, bo domknięte jest przy minus jedynce. Przedziały mi się odwróciły. Jeśli chodzi o wzór, tam gdzie był x, to stawiam dokładnie przy x minusa. Więc przy trójce w ogóle nie było x, więc trójka została trójką. Wartość bezwzględna, jak w tej wartości w środku wstawię minusa, to minus x, wartość bezwzględna z minus x, czy x to jest to samo. Natomiast tu we wzorze tylko przy x wstawiłam minusa, stąd mam minus x plus dwa. Chcę, żebyście zobaczyli jeszcze raz. Tutaj było minus f od x, przed całym wzorem stawiałam minus. Więc tu mi się zrobiły minusy, tu przed wartością bezwzględną stawiłam minusa, no i tu przy minus trójce wstawiłam minusa. Dziękuję.